Dzień dobry. Strasznie wkurwiają mnie sytuacje wtedy, kiedy jest środek sezonu i właśnie wtedy robotnicy muszą wychodzić na główne arterie dróg i robić kurwa remonty. Jakby nie można było tego robić zaraz po uchwaleniu budżetu wiosną, czy też późną wiosną, tak aby na lato, na środek sezonu wszystkie drogi, odcinki dróg przynajmniej były gotowe, przynajmniej te kurwa główne, gdzie setki, jak nie tysiące samochodów w ciągu godziny przedostają się z punktu A do punktu B. Kurwicy można dostać, szczególnie dzisiaj, dojeżdżając do Sopot, z tego względu, że oczywiście wysypali się panowie budowlańcy i muszą rozpierdalać połowę ulicy, bo robią remont nawierzchni. Tak, oni zawsze w środek sezonu muszą robić remont nawierzchni, kurwa. Nie mogą tego robić zarówno w nocy, jak na przykład w Stanach Zjednoczonych, nie mogą tego robić, kurwa, wiosną, czy też jesienią. Zawsze w lato, w środek sezonu, kiedy jest największe natężenie ruchu. Ja oczywiście z mojej strony nie mam nic do panów budowlańców, ponieważ oni wykonują tylko i wyłącznie swoją pracę. Ale kurwa debil, który siedzi za biurkiem i im wytycza daną robotę na dany okres, powinien wziąć łopatę i przypierdolić się tą łopatą prosto kurwa w łeb, a nie wypuszczać tych ludzi w największy skwar, w największy kurwa korek do remontu głównych arterii dróg w głównych miastach w Polsce. Dziękuję za uwagę.